Nadszedł najważniejszy dzień w życiu Kai i Frodo. To właśnie dziś wezmą ze sobą ślub, wymienią się obrączkami i zostaną państwem Kapusta. Panna młoda od rana jest bardzo zestresowana, zresztą tak samo jak pan młody. Kiedy para spotyka na osiedlu kolegów Frodo, mają bardzo złe przeczucia. Boją się, że zepsują im całe wesele. Przyjaciele już powolutku gromadzą się przed pałacem, gdzie wezmą ślub Kaja ze Szczepanem. Nieoczekiwanie do nich dołączają ziomki z osiedla. Wszyscy są zaskoczeni ich obecnością. Frodo za namową ukochanej wyprasza niechcianych gości. Niestety między nimi dochodzi do szarpaniny. Dziewczyna chce, aby przestali się bić. Nic to nie dało, ale na szczęście ktoś zadzwonił na policję, która szybko dotarła na miejsce. Kaja jest załamana tym, co się właśnie stało. Nie tak miało to wyglądać. Mówi Szczepanowi, że ślubu nie będzie, po czym ucieka. Wkrótce przyjaciele odnajdują niedoszłą pannę młodą. Chcą ją pocieszyć, natomiast okazuje się, iż wcale nie jest załamana. Wręcz przeciwnie, ulżyło jej i ma coraz większe wątpliwości, czy chce zostać żoną Kapusty. Po tych wszystkich wydarzeniach Kaja postanowiła zerwać z narzeczonym. Nieświadomy niczego Frodo skupia się na obmyśleniu szczegółów wesela. Kiedy dziewczyna mówi mu, że między nimi koniec, Szczepan kompletnie się załamuje. Jak dla mnie ich związek był kompletnie bez sensu, odkąd Kaja uciekła sprzed pałacyku ślubnego. W mojej ocenie Frodo powinien z nią zerwać, a nie planować drugie podejście, no ale najwidoczniej za bardzo ją kochał. Już abstrahując od tego wątku, ta zapowiedź, która była w telewizji, a później dodali ją na YouTubie, jest w zasadzie zrobiona na odwal, bo wiedzieliśmy już przed obejrzeniem tego odcinka lub tego, co będzie za kilka dni na playerze, że ślubu nie będzie, więc po co mieliśmy oglądać ten cały cyrk? Nie wiem, wytłumaczy mi to ktoś? Ja doskonale pamiętam, co mówiłem na tym filmie z tą zapowiedzią, tylko się trochę rozczarowałem. Byłem święcie przekonany, że będzie happy end. Niestety go nie ma, a wręcz przeciwnie. Jest to koniec ich związku. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz uciekająca panna młoda, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy wrócą jeszcze do siebie?